W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam trzy wakacyjne salonowe zdobienia od najłatwiejszego do troszkę trudniejszych. Na warsztat bierzemy drinki w stylu komiksowym. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Natalia Trefon, Indigo Tarnowskie Góry.
Witam.
Nasza duma i dobro narodowe, ponieważ Natalia gdziekolwiek nie jeździ po całej Europie w mistrzostwach, zawsze zajmuje miejsce na podium.
Już się ich troszkę zebrało.
No ile? No powiedz ile.
<laughs> Ponad trzydzieści.
Taki wstydzioch nie lubi się chwalić, a przecież trzeba mówić o takich rzeczach głośno, ponieważ każdy zdobyty medal to jest kupa pracy, poświęcenia i nasza wielka duma. Wracając do dzisiejszego zdobienia, Natalka, co robimy?
Pokażę Wam dzisiaj trzy zdobienia o różnym poziomie trudności z użyciem najnowszej kolekcji
Rich Beach. Zaczynamy! Tipsy pomalujemy lakierem hybrydowym mister White, nałożymy cienką warstwę Effect Base i wetrzemy efekt syrenki. Całość wykończymy topem Super Matte. Do zdobień użyjemy kolorów z kolekcji Rich Beach, Luz Maria, More Grenadine, Mia Sangria oraz Nervus, Hakuna Banana, białego żelu X White, żeli Arte Brillante w kolorach Black Poison, Lemon Cake, Rainforest, Mokka i Luna Park. Do stworzenia półtransparentnych mieszanek oraz wykończenia samego zdobienia użyjemy Tip Topa. Do zmatowienia tipsów użyjemy polerki sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia, kontury zdobień wykonamy pędzelkiem Master Nail Art zero zero siedem, do mniejszych detali posłuży nam pędzelek Master Nail Art zero zero trzy. Aquarel Stingiem będziemy malować i cieniować zdobienie. Ponieważ wyczerpaliśmy już limit modelek, będziemy pracować na tipsach i właśnie w ten sposób pokażemy Wam te przepiękne letnie zdobienia, które z pewnością przydadzą Wam się w salonowej pracy. Przed przystąpieniem do malowania musimy zmatowić wszystkie tipsy, na których będziemy malować, ponieważ śliska warstwa plastiku może przyczynić się do odpryskiwania zdobienia. Odpylamy naszym Ice Cream Brushem. Malujemy jedną warstwą koloru mister White, utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie Multi-L E D. Teraz będziemy wcierać efekt syrenki. Możemy to zrobić na warstwie lepkiej, ale dla podbicia efektu użyjemy Effect Base. Effect Base to jest produkt dedykowany do pyłków, do holo, do syrenki, do wszystkich pyłków świata. Dzięki Effect Base'owi będzie je łatwiej rozprowadzać oraz dłużej pozostaną nieskazitelne na dłoniach naszych klientek. W lampie indigowej multi... Przepraszam. W lampie indigowej Multi-L E D czas utwardzania to trzydzieści sekund, ale jeżeli macie inną lampę, to musicie sobie troszkę pokombinować, bo może być i ten czas nieco dłuższy. Od czterdziestu sekund nawet do stu dwudziestu. Pokrywamy tipsa cienką warstwą Effect Base'a i utwardzamy przez trzydzieści sekund. Następnie zanurzamy opuszek palca w pojemniczku z efektem syrenki i przenosimy pyłek na tipsa. Robimy to kilkukrotnie, dotykając powierzchni lakieru, aż pokryjemy całego tipsa.
Delikatnie wcieramy do momentu, aż poczujemy pod palcem, że powierzchnia zrobiła się gładsza. Resztki syrenki odpylamy ice cream brushem i pokrywamy matowym topem Super Matte. Utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Pierwsze zdobienie. Niebieski drink wakacyjny Blue Monday. Wykładamy na paletkę Nail Art Luz Maria, Arte Brillante w kolorach Black Poison, Lemon Cake, Mokka, X-White i nakładamy kropelkę Tip Topa. Niebieskim kolorem tworzymy kształt prostokąta z zaokrągloną górną częścią, malujemy go pod delikatnym ukosem, utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Porcję Tip Topa mieszamy z Arte Brillante Black Poison, tak aby powstał półtransparentny czarny odcień. Możemy też użyć do tego hybrydy Black Ghost z kolekcji Glass Collection. Czarną, półtransparentną mieszankę nakładamy od spodu prostokąta, czyścimy pędzelek o suchy wacik i rozciągamy w górę. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Drugą porcję Tip Topa mieszamy z X-White'em. Powstałą mieszankę nakładamy na górną część niebieskiego prostokąta, czyścimy pędzelek i trzymając pędzel na płasko, rozciągamy w dół. Przymrażamy przez kilkanaście sekund. Pędzelkiem Master zero zero trzy powyżej prostokąta malujemy owoc karambola o kształcie gwiazdki. Przymrażamy przez kilkanaście sekund. Przeźroczystą białą mieszankę nakładamy poniżej powstałego prostokąta oraz powyżej. Przymrażamy. Kolor mokka mieszamy z Tip Topem w proporcji cztery porcje Tip Topa do jednej porcji koloru. Dodajemy delikatny odcień na owocu. Wycieramy pędzelek o czysty wacik i cieniujemy tak, aby nie były widoczne granice. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Maczając pędzelek Master Nail Art zero zero siedem w Arte Brillante Black Poison, tworzymy cienki obrys szklanki, pracując samym czubeczkiem pędzelka. Konturem zaznaczamy również dno oraz spód. Zaczynamy ciągnąć linię od jednego do drugiego boku szklanki. Tworzymy kontur gwiazdy. Staramy robić się delikatne, przerywane linie w niektórych miejscach, aby zdobienie było bardziej komiksowe. W środku gwiazdki malujemy pestki. Następnie dodajemy w niektórych miejscach podwójne kreski na zewnątrz konturu. Na spodzie szklanki malujemy kontury kostek lodu i utwardzamy przez trzydzieści sekund. Pod szklanką malujemy delikatny cień i przymrażamy przez piętnaście sekund. Tip-topem przy pomocy Aquarel Stinga pokrywamy samo zdobienie. Utwardzamy przez trzydzieści sześćdziesiąt sekund. Do kolejnego zdobienia o troszkę większym stopniu trudności użyjemy kolorów Nervous, More Grenadine oraz żeli do zdobień Arte Brillante Rainforest, Lemon Cake, Black Poison, X-White i wyłożymy porcję Tip Topa. Tym razem narysujemy sobie szkic, dzięki temu łatwiej nam będzie wykonać naszego drinka, a dzisiaj stawiamy na
Cosmopolitan.
Ołówkiem szkicujemy kształt kieliszka do drinków. W środku kielicha malujemy różowym More Grenadine, kolor napoju. Przemrażamy w lampie przez piętnaście sekund. Porcję Tip Topa mieszamy z kropelką Arte Brillante Black Poison i dodajemy cień. Tą samą mieszanką zaznaczamy również nóżkę kielicha. Szkicujemy limonkę spokojnie, nie spieszymy się. Następnie pokrywamy ją kolorem Lemon Cake. Porcję żelu Rainforest mieszamy z Tip Topem i pędzelkiem Master Nail Art zero zero trzy. Malujemy zewnętrzną część limonki. Tą mieszankę dodajemy również do środka limonki, tworząc malutkie trójkąciki. Tip Topa mieszamy z X-White'em i pędzelkiem Master zero zero siedem dodajemy linię na limonce. Zaznaczamy również biały akcent na napoju, na kieliszku oraz dodajemy półtransparentny biały na nóżkę kieliszka. Półtransparentnym czarnym zaznaczamy górną część kieliszka.
Pamiętajcie, by w trakcie wykonywania kolejnych elementów zdobienia każdorazowo utwardzać to, co już stworzyliśmy. Po kawałeczku, małą łyżeczką, troszkę wolniej, ale bezpieczniej.
Kolorem Lemon Cake malujemy zakręconą skórkę pomarańczy, tak zwany zest. Następnie dodajemy pomarańczowy odcień. Pędzelkiem Master Nail Art zero zero siedem wykończymy zdobienie, dodając cienkie kontury i linie czarnym kolorem. Dodajemy małe szczegóły, pamiętając o tym, aby zachować komiksowy styl zdobienia. Niektóre z linii zostawiamy przerwane, a w niektórych miejscach dodajemy je podwójnie. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Samo zdobienie pokrywamy tip-topem i utwardzamy przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund w lampie. Drugi koktajl gotowy!
Przechodzimy do ostatniego, najtrudniejszego zdobienia, więc tym bardziej będziemy sobie szkicować, żeby później nam się łatwiej pracowało. Jak szkicujemy, to już wiemy, ale powtórzmy to raz jeszcze. Zawsze na zmatowionej powierzchni. Wtedy szkicujemy tak, jakbyśmy rysowali na kartce papieru.
Na paletkę wykładamy kolor Mia Sangria, Nervus, Luz Maria, Hakuna Banana, żele Arte Brillante Luna Park, Black Poison, X-White oraz porcję Tip Topa. W tym wypadku również zaczynamy od malowania napoju. Przy pomocy pędzelka Aquarel Sting pokrywamy od dołu kolorem Hakuna Banana całe wnętrze kielicha do drinka. Sięgamy po kolor Mia Sangria i nakładamy go od góry, delikatnie cieniujemy ku dołowi, poruszając się pędzelkiem od lewej do prawej. Dla jeszcze lepszego efektu mieszamy czerwony z tip-topem, pamiętając o tym, że półprzeźroczyste kolory łatwiej się cieniuje. Nakładamy warstwę mieszanki, przeciągamy w dół, dzięki temu nasze przejście będzie wyraźniejsze. Porcję nowego niebieskiego Luz Maria mieszamy z tip-topem. Nakładamy od góry szkicu parasolki i cieniujemy ku dołowi. Kolor Hakuna Banana nakładamy na pomarańczę, wypełniając całą jej powierzchnię. Hybrydą Nervus malujemy zewnętrzny obrys pomarańczy, zaznaczamy również wewnętrzne trójkąty. Półtransparentną mieszanką czarnego zaznaczamy nóżkę kielicha oraz dodajemy cień na górną część parasolki. Rozcieramy w dół i przymrażamy w lampie. Jedną porcję X-White'a mieszamy z czterema porcjami Tip Topa i dodajemy białe akcenty do naszego zdobienia. Żelem Arte Brillante Luna Park malujemy małe plamki na parasolce, przymrażamy i malujemy kontury Arte Brillante Black Poison. Całość utwardzamy przez trzydzieści sekund. Samo zdobienie pokrywamy tip-topem przy użyciu pędzelka Aquarel Sting. Wyjeżdżając delikatnie poza obrys zdobienia powstaje efekt brokatowego konturu dzięki podkładowi z efektu syrenki. Utwardzamy w lampie przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund. I voilà! Tak prezentują się nasze trzy komiksowe, wakacyjne zdobienia salonowe.
I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy takie drineczki, kosmopolitany to jest klimat, który nosicie na paznokciach, a może chcielibyście zobaczyć coś innego? My to z przyjemnością wykonamy. Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartek o godzinie siedemnastej. Dzięki za uwagę. Cześć!